Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Dzisiaj będzie taki trochę nietypowy vlog, pokażę wam pozostałości po polu rzepaku, który zasialiśmy. Jest to około 70 hektarów, 65 dokładnie chyba. Tu widzicie Deutza, który będzie teraz uprawiał po mnie. To znaczy przede mną. Pole jest po 95 litrach wody, które spadło ostatnio. Muszę wam powiedzieć, że wygląda tragicznie. Wczoraj dzwonił do mnie kierownik, że po prostu odetniemy tutaj, tak jak mniej więcej gdzie ja teraz będę jechał, odetniemy kawałek ten pola i po prostu przesiejemy to na nowo. Ale jak wczoraj, gdy spadło 7 mm wody, wszystka woda poszła tam teraz wy tego nie widzicie, ale poszła tam na hotel i na drogę, zalało nam znowu drogę. Postanowiliśmy, ja tylko wezmę trochę niżej kamerę, no trochę lepiej. I postanowiliśmy na nowo przesiać. Puścimy właśnie tego Kvernelanda, którego tam ciągnie tym Deutzem. Puścimy go i na nowo przesiejemy rzepak. Na nowo przesiejemy od razu rzepak. Co mogę jeszcze powiedzieć? No teraz wy tego tak nie będziecie widzieli, ale o, tutaj na przykład są ścieżki takie, po których płynęła woda. I wszystka woda teraz pole jest tak nasiąknięte, że nie przyjmuje nic wody i wszystko płynie z powrotem na drogę, na hotel. Zalewa nam hotel, który jest również własnością firmy, gospodarstwa. Tam teraz już tak nie będzie tego widać, ja to wszystko zgłęboszowałem troszeczkę przeciągałem tego vloga, bo chciałem wam pokazać, jak będziemy jeździć razem z tym Deutzem, ale on troszeczkę się spóźnił. Dzisiaj ma przyjść kolejny deszcz. Dosyć mocno ma popadać. Tym gruberem, co tam jeździ, będzie uprawiał właśnie dotąd, co ja teraz mu zaznaczam. Chcemy troszeczkę zruszyć tą ziemię, żeby zaczęła przyjmować wodę, żeby jak najwięcej wody zostało na tym polu, a nie leciała tam na tę ulicę i na ten hotel. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? No koszty myślę, że ogromne, poszły tutaj na te pole, na obsianie tego i w ogóle. Dzisiaj cały dzień jeździ koparka, ta fadroma taka, nie wiem czy widzicie teraz, ale ten rów tutaj, takie rowy były, pozasypywała je.
Rowy były gdzieś głębokości może w niektórych momentach nawet i metra, może mniej troszeczkę. Nie wiem, nie chodziłem z miarą, ale przypuszczam tak po prostu. Pozasypywali większość już rowów, tam jeszcze troszeczkę zostało. Tak jak widzicie, znaczy może nie widzicie tego, ale rzepak powschodził mniej więcej gdzie nie gdzie, ale gdybyśmy to zostawili, to podejrzewam, że plonu by z tego nie było, także postanowiliśmy to. Tak, nie wiem, czy wy tak będziecie dobrze widzieć, ale tutaj są same kratery, takie wszystko popłynięte, woda. Teraz to będzie dobrze widać, jak będziemy jechać w poprzek, jak będzie ciągnik skakał. No ja tam zgłęboszowałem najgłębiej jak się dało. Mam nadzieję, że coś tam uda się zatrzymać tej wody. Tak teraz jakbyśmy tam prosto spojrzeli, bo nie będziecie widzieć tego, chyba jest właśnie te pole golfowe, które też należy do gospodarstwa. Było zalane całkowicie praktycznie. Na drodze, na drogach, które tam są, jest wszystko pozalewane. Rowy powylewały się. Rowy się powylewały. A najgorsze jest w tym to, że po prostu teraz wszyscy zganiają winę na nas za to, że po prostu, że pole akurat w tym miejscu jest i że ta woda wszystka płynie, że zalewa im ogródki, domy. Zarząd dróg też tak samo odsyła nas całkiem gdzie indziej, że po prostu, że to nasza wina, że mimo to, że my czyścimy te odstojniki, które należą do zarządu dróg, gdzie oni powinni to robić, ale trudno, takie jest życie i ja to zawsze powtarzam, że zawsze może być gorzej. Rolnikowi ciężko jest dogodzić. Raz za sucho, później za mokro, za dużo śniegu, za mało śniegu. Ale to tylko i wyłącznie, tak jak wam powtarzam, to tylko i wyłącznie moje zdanie. Nie musicie się z tym zgadzać. Tak jak widzicie, tutaj wszystko jest popłynięte. Kratery są. Kratery, o, tak jak widzicie, ciągnik wpada. No i tyle. Podjedziemy może jeszcze do tego Deutza tam na chwileczkę. O, fajny ścigacz leci. Podjedziemy jeszcze na chwilę do Deutza. Pokażę wam go troszeczkę z bliska. Pokażę mniej więcej, jak wygląda ten Kverneland.
Nie wiem, sprawdzimy tylko, czy dobrze nas widać, chociaż no myślę, że dobrze. Tam kolega ostatnio pisał, żeby dać kamerę niżej, dałem troszeczkę niżej, teraz będę korzystał częściej z telefonu, także mam nadzieję, że będzie to trochę ładniej wyglądało. No tak jak tam widać, wszędzie tutaj było zalane. Możecie mi nie wierzyć, ale ziemi ile tutaj było, to znaczy raczej piasku, ponieważ ziemia to tam została na polu, ale wszystki piasek, który był luźny, został zmyty. I możecie mi nie wierzyć, ale tam była masa tego piasku. Nie wiem, nie mam wagi w oczach, także nawet nie przypuszczam strzelać, ile tego tam było, ale chłopaki wozili to na dwa ciągniki dobre 2-3 dni. Także było co robić. Coś tam włącza koguta, widzę. O, kejsik nam przykucnął. Muszę wam powiedzieć o pierwszej awarii. Awarii, którą miała case. Stało się to dzisiaj. Przepalił się przekaźnik. Przepalił się przekaźnik od odpalania. Case nie chciał odpalić. Wezwałem serwis, serwis przyjechał. Znaleźliśmy, który to przekaźnik, wymieniliśmy go i teraz pali. No i przy okazji zrobiliśmy, to znaczy przy okazji, no planowana była już wymiana oleju w silniku. Mam zrobione 302 motogodziny. Przepalił się przekaźnik, co jest, tak bym powiedział, błahostką moim zdaniem, ale przez taką błahostkę nie wyjechałem dzisiaj orać i musiałem stać i po prostu czekać na ten. I czy to by był jakiś poważniejszy problem, czy mniejszy problem, to i tak trzeba było stać, także to nie można tak traktować, że to była jakaś mała błahostka, bo po prostu ciągnik nie pracował, także to awaria jak najbardziej. Deutz, te stare mi się też podobają, bardzo ładne są, to znaczy ładne, no. Na tych bliźniakach wygląda bardzo fajnie. Zobaczymy, jak on głęboko wsadził tego głębosza. Grubera, przepraszam. Nic, jedziemy. Dosyć dobrze jest. Tak właśnie Deutz się prezentuje z tym agregatem. Jest to 5-metrowy agregat. No nie bardzo, żeby on tak kręcił, ale trudno. Kręci to nie kręci.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Tak jak widzicie, to jest tutaj ta droga, tu jest moje mieszkanie. Tu jest ta droga, co mówiłem, że zalana była. Spójrzcie, jak wysoko jest ubrudzona elewacja. Tutaj ta droga cała była zalana. Jedzie, jedzie, jedzie. Droga cała była zalana. Tutaj ten rów także. Cofniemy trochę, bo widzę, że się boją obciążnika. Wszystko tutaj było zalane, calusieńka droga. Ojejku, to jest właśnie to, gdy jest ruch, a chcesz wyjechać ciągnikiem. Zawsze to się dzieje, kiedy nie trzeba. Dzisiaj troszeczkę służby drogowe oczyściły tą drogę, ale wcześniej tutaj, tak jak widzicie, tutaj to całe było piachu zamulone. Kurde no. Nic, będę musiał chyba kończyć, bo nic więcej wam już nie pokażę. Przy tym ruchu to ja postoję tu jeszcze z dobre 2 minuty. No a może jednak. No, jedziemy. Tutaj całej na tej długości wszystko zalane. Dopiero tutaj było można jakoś przejechać. Tutaj ta łąka, wszystko była cała zalana. Jeszcze widzicie pozostałości słomy i to są właśnie te odstojniki, które my czyścimy i mimo to zarząd dróg nie chce pomóc, ani nie próbuje pomóc. No i to by było na tyle. Będę kończył. Trzymajcie się, cześć.